Siedzisz kilka godzin dziennie pisząc DM na Instagramie, wysłałeś ponad 1000 wiadomości, a nadal nie udało Ci się pozyskać ani jednego klienta? W tym filmie przedstawię Ci najważniejsze zasady, dzięki którym będziesz mógł regularnie pozyskać klientów poprzez Instagram. Także pierwszą rzeczą jest optymalizacja naszego profilu. Jak widzicie, specjalizuję się w tworzeniu shortów dla klientów, także na moim profilu wypadałoby także, żebym takie shorty postował. W ten sposób, kiedy wysyłam DM-a do danego klienta, z ciekawości może on sprawdzić nasz profil i widzi. Dobra, ma w opisie coś faktycznie, że pomaga z tymi shortami. Ma też faktycznie, że robi te shorty samemu i je publikuje. Może sobie zobaczyć, obejrzeć taki film i stwierdzić, no w sumie jest bardzo fajna jakość, bardzo fajnie to wszystko wygląda, jest angażujące i też bym chciał coś takiego u siebie. W ten sposób oprócz samej suchej i zimnej wiadomości mamy też coś takiego, że klient się od razu ociepla. I to jest właśnie zaleta outreachu poprzez Instagram, w przeciwieństwie do zimnych e-maili, ponieważ kiedy wysyłamy e-maila, to jedyne, co może nasz odbiorca zrobić, to otworzyć tego maila i stwierdzić, że albo chciałby coś takiego, albo by nie chciał i to w sumie jedyna rzecz, którą robimy przez cold e-maile. Nie widzi on naszej twarzy, nie wie, jak wyglądamy, nie wie, jak wyglądają nasze treści, po prostu nie wie nic o nas. A na Instagramie po prostu jest dosłownie wszystko. Może zobaczyć, jak to wygląda u nas, może też zobaczyć, jak wyglądają produkty dla naszych klientów, może też zobaczyć testimoniale, które tutaj będą <laughs> prędzej czy później. No też może sobie sprawdzić tutaj Linktree i wejść na przykład na stronę i stwierdzić, że no faktycznie wszystko fajnie, ładnie to wygląda, jacyś klienci są i może też od razu zabukować rozmowę z kalendarza. Taka ciekawostka też, wysyłałem w jednej kampanii maila i miałem tam w stopce link do strony podany. I co ciekawe, to była kampania loomowa, czyli po prostu działało to na takiej zasadzie, że miałem swój skrypt i call to action było takie, żebym nagrał film, w którym przedstawię, jak możemy pomóc danej osobie czy firmie i ta osoba akurat, do której trafił ten Loom, nie chciała w ogóle Looma, nic, po prostu dostałem odpowiedź, że cześć, zabukowałem calla na twoim kalendarzu, nie mogę się doczekać, aż porozmawiamy. No i faktycznie miałem rozmowę i z tego przerodził się klient, więc warto jakby tutaj brać pod uwagę tego Instagrama, żeby też strona była. Widzicie, ten landing nie jest zrobiony jakoś bardzo dobrze, ale przynosi efekty. Co jest najważniejsze, to to, że po prostu były pokazane rezultaty klientów, z którymi współpracujemy oraz żeby też był kalendarz, żeby ludzie mogli bukować sobie rozmowy. Mogą sprawdzić, jaki content robimy. No i też ludzie mogą sobie sprawdzić YouTube'a. Jeśli mam taki link tutaj zrobiony na Instagramie, mogą zobaczyć, że produkujemy faktycznie jakiś content i mogą stwierdzić, że no dobra, on tutaj rozmawia o prowadzeniu agencji, mówi o tym, jakiś sukces odniósł prowadząc swoją agencję, więc może faktycznie warto by było z taką osobą współpracować. Nie zdajecie sobie nawet sprawy z tego, jak dużo rzeczy robią nasi potencjalni klienci. Wam się może wydawać, że po co robić takiego Instagrama, po co tutaj wrzucać to wszystko, po co robić takiego YouTube'a, ale tak naprawdę każda osoba, która Zanim będzie naszym klientem, prawdopodobnie przeleci większość naszych filmów, sprawdzi nasze inne socjale i im dłużej, im więcej jakby napotyka na nasze treści, tym jest bardziej ocieplona i jest większa szansa, że zostanie ona naszym potencjalnym klientem. Także warto udzielać się na każdej możliwej platformie, na mediach społecznościowych. Ja aktualnie mam Instagrama, TikToka, YouTube'a oczywiście, w tym tygodniu też Twitter dojdzie, jeszcze Facebooka będę tam uruchamiał, także wszystko powoli, ale trzeba jakby wykorzystywać wszystko, co jest możliwe. Kiedy mamy już ogarnięty profil, z którego będziemy wysyłać nasze wiadomości, warto zastanowić się nad tym, jak w ogóle znaleźć naszych klientów. A więc co bym zrobił? Zacząłbym od wpisania czegoś w wyszukiwarkę, co dotyczy naszych klientów. Na przykład u mnie sylwetką klienta jest powiedzmy coach, więc wpisuję sobie coach i nam faktycznie wyskakuje nam financial coach. Sprawdzamy sobie, czy był to nasz potencjalny klient. Jeśli tak, dajemy follow, klikamy polubienia i piszemy komentarz. Tak wyszukujemy sobie parę osób i jeśli znajdziemy już taką osobę, która zalicza się do idealnej sylwetki naszego klienta, wtedy możemy kliknąć ten przycisk i pokażą nam się po prostu bardzo podobne profile, które w 90% będą nadawały się również jako nasi potencjalni klienci. Dlatego Instagram jest najpotężniejszym narzędziem moim zdaniem, jeśli chodzi o pozyskiwanie klientów. Także możemy sobie poprzeklikać na te profile, posprawdzać, czy faktycznie się nadają. Teraz trzecią opcją, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jest zakładka Reels. Dużo lepiej działa to na telefonie, więc wchodzimy sobie w tą zakładkę Reels i patrzymy, to jest akurat po prostu idealny <laughs> klient, jak widzicie. Bardzo krótko mi to zajęło, żeby znaleźć takiego. Więc po prostu lajkujemy, piszemy komentarz, zapisujemy, followujemy sobie, patrzymy na profil i faktycznie widzę, że to jest idealna sylwetka klienta w moim przypadku. I teraz im więcej będziemy tak przeglądać, kolejny, <laughs> proszę bardzo, im więcej będziemy sobie tak przeglądać, followować, tym więcej będzie się nam pokazywać naszych idealnych klientów w tej oto zakładce. I po prostu wchodzimy sobie, patrzymy, scrollujemy, kolejny idealny klient i tak naprawdę wszystko mamy załatwione z góry, nie musimy szukać milion razy wszędzie i tak dalej. Po prostu wszystko <laughs> mamy już załatwione w jednym miejscu. Jedyne, co nam zostaje, to napisać DM do takiej osoby i tyle. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak osiągnąć sukces w SMMA od zera, koniecznie sprawdź ten film.